I co, ja mam tak po miesiącu teraz zacząć film? Siemanko, z tej strony Paweł z kanału Przez Obiektyw, wasz ulubiony daily vlogger. Mam dla was film, który myślę, że będzie bardzo spoko dla was, żeby troszkę poduczyć się z tego, w jaki sposób obrabiać sobie swoje portrety. Naszym modelem dzisiaj będzie Yoshi. My z Yoshim już bardzo długo współpracujemy. Jego Instagram w dużej mierze ostatnio to są moje zdjęcia od jakichś powiedzmy półtorej roku. Wspólnie tworzymy treści do niego, także możecie zajrzeć sobie do niego na Instagram, żeby zobaczyć, co ja robię komercyjnie, czyli jako zlecenie dla klienta, którym Yoshi w tym kontekście akurat jest. Na pierwszy ogień wezmę sobie taki bardzo właśnie typowy portret. Ten portret jest bardzo typowy pod względem tego, że jest po prostu ucięta postać. Mamy skupić się głównie na twarzy. Oczywiście są tutaj elementy, które chcieliśmy zrobić. Na sam początek obróbki takiego zdjęcia, um, oczywiście my sobie to zdjęcie wyprostujemy, wiadomo jak to robimy, wykadrujemy do czterech piątych, żebyśmy cały czas uczyli się tego, że generalnie robimy sobie ten Instagram. Staramy się mniej więcej wycelować tak, żeby ta głowa była mniej więcej po środku, ale uważajcie też na jedną rzecz. Chciałbym, żebyście spojrzeli tutaj po prawej stronie i tutaj po lewej. Warto jest, żeby wypośrodkować również postać. Jeśli głowa wtedy nie będzie centralnie w środku, to jest nadal ok. Ważne, żeby postać jako postać mniej więcej była na środku. Teraz mamy pięknie wykadrowane to zdjęcie. Jest kilka rzeczy, które lubię robić z portretami. Przede wszystkim portret, jak dla mnie, fajnie, żeby był trójwymiarowy. Tutaj akurat robiliśmy to na Sigmie trzydzieści milimetrów. Ja to robiłem na przesłonie dwa przecinek dwa, dlatego że światło było już takie dość słabawe, więc no musiałem sobie doświetlić tutaj jeszcze to przesłoną dodatkowo. A, a bardzo nie chciałem wyciągać I S O, dlatego że właśnie już się robiło trochę ciemno, więc to było dla mnie ważne, żeby tego ziarna nie było. Będziemy skupiali się na tym, co możemy zrobić z twarzą i co możemy zrobić z całością. Więc najpierw zacznijmy sobie od całości tego zdjęcia. Ja specjalnie nie będę używał presetów. Na tym, w tym filmie nie będę w ogóle używał presetów, po to, żebyśmy skupili się tylko i wyłącznie na manualnej obróbce. Jeśli chodzi o samo zdjęcie, white balance i tak dalej, wszystko jest w punkt. Jak widzimy tutaj po, po tych torbach, biel jest tam, gdzie biel powinna być. Więc zacznijmy sobie od tego, że ja bardzo lubię najpierw zaznaczyć sobie samo tło.
Ok, tło już mamy zaznaczone. Ja sobie z tego tła zdejmę teraz kontrast. I to zdejmę ten kontrast dość mocno. I do tego jeszcze zdejmę sobie troszeczkę ostrości. To zdjęcie jest już fenomenalnie rozmyte, dlatego że no jakby oczywiście jest to Sigma i to jest bardzo niska przysłona. E, aczkolwiek ja to lubię robić. Dlaczego? Dlatego, że chcę, żeby moja postać była mocno kontrastowa właśnie do tła. Więc możemy ten efekt uzyskać poprzez właśnie to, co teraz zrobiłem. Kolejną rzecz, jaką zrobię, to jest pomaluję sobie całą swoją postać i na nią nałożę kontrast na plus. Dobra, maskę mamy zrobioną, teraz dodajemy kontrastu. Teraz widzicie, że Yoshi tak delikatnie wychodzi z tego tła. I to jest to, co chciałem osiągnąć. Kolejna rzecz, którą robię, to są oczy. Żeby zobaczyć, czy ja jestem w stanie wyciągnąć oczy, polecam na samym początku na całym zdjęciu wyciągnąć maksymalnie cień i zobaczyć, co się dzieje z oczami. Jeżeli pojawiają się te źrenice, to znaczy, że możemy zrobić dużo. I co ja robię w takiej sytuacji? Robię całkowite zbliżenie na oczy i robię dwie maski. Pierwsza maska to będzie źrenica bez tego czarnego kółeczka w środku i chcę, żeby ona była jaśniejsza i żeby miała więcej koloru i trochę kontrastu. Więc od razu sobie tutaj wstępnie, żeby widzieć, co maluję, zaznaczam już trochę podwyższoną ekspozycję, troszkę więcej cienia wyciągniętego i trochę kontrastu. I jak teraz przejadę, to widzimy, że nasze oko się zaczyna mocniej pojawiać. Przejdźmy sobie na drugie. Robimy to samo. I tutaj, żeby wiedzieć, do którego momentu możemy kręcić tą ekspozycję, warto jest sobie spojrzeć z daleka na to zdjęcie i zobaczyć, do którego momentu to będzie wyglądało ok, a kiedy to będzie wyglądało creepy, tak jak teraz. Więc oczywiście nie chcemy czegoś takiego, więc schodzimy sobie z ekspozycją powiedzmy do takiego momentu. Troszeczkę wyciągniemy jeszcze nasycenie i możemy lekko przejść w taką chłodniejszą barwę. I teraz nasz, nasze oczy o wiele bardziej są uwydatnione. Kolejną rzecz, którą możemy zrobić i którą ja zawsze robię na portretach, robię kolejną maskę. To nie jest tak, że ja odkryłem Amerykę. To są rzeczy, które, które wielu fotografów robi, więc też to nie jest tak, że ja to wymyśliłem, żebyście nie myśleli, że ja zaraz wam tutaj przekazuję coś, co wymyśliłem. Jakby to jest bardzo typowe. Naokoło tutaj oka widzicie taką czarną obramówkę. Naturalnie nasze oko coś takiego ma. Na tą czarną obramówkę rysujemy sobie maskę I na to kółeczko czarne w środku również. I robimy dokładnie to samo z drugiej strony na drugim oku. Oczywiście y, takie oczy nie wyglądają za dobrze. E, ściągamy sobie zaznaczenie maski i teraz dodajemy kontrastu i troszkę dodajemy czerni, żeby nasze oczy mocno wychodziły. I to, co się stało z oczami, będzie widoczne przy kolejnym kroku, który ja wykonuję, czyli wyciągam twarz z cienia. Zazwyczaj robię to radialem. Robię to radialem dlatego, że z jakiegoś powodu daje mi to najbardziej taki naturalny, naturalny wygląd wyciągnięcia tego, tego cienia. I tutaj po prostu lekko sobie rozjaśniam. Z reguły to właśnie w okolicach pięćdziesięciu już robi robotę. I teraz te oczy również są o wiele bardziej widoczne. Zróbmy zbliżenie i zobaczymy sobie przed i po. Widzicie same oczy, ile robią. Już nam tu bardzo dużo się zadziało. Kolejna rzecz, którą robię, to jest sama ostrość twarzy. To jest dość kontrowersyjne, dlatego że wiele osób lubi taką mega mocną twarz i mega ostrą twarz. Ja lubię, żeby twarz była ostra tam, gdzie powinna być ostra, a tam, gdzie nie powinna być ostra, no to jednak staram się ją wygładzić. Zanim to zrobię, przy pomocy Spot Removal uleczymy sobie troszeczkę punktów na twarzy Joszka. Ok, Yoshi już ma czystą cerę. Nakładamy kolejne maski. Teraz maska, którą będę nakładał, ma na celu delikatne wygładzenie. Zaznaczam delikatne wygładzenie skóry. My nie chcemy tutaj, żeby nagle nam się stworzyła jakaś porcelanowa postać. I zwróćcie uwagę na to, gdzie ja tę maskę nakładam. W tym, co robię, najważniejsze jest to, żeby zachować kontury twarzy i tam, gdzie twarz jest naturalnie ostra, czyli zarysy nosa, czyli oczywiście zarost w jego przypadku. E, tutaj te kąciki przy nosie, które musimy wymazać teraz, to wszystko musi pozostać ostre, bo to naturalnie jest ostre i nigdy nie może być wygładzone. Nawet jeżeli zrobimy zdjęcie komuś, kto ma perfekcyjną cerę, gładziutką, bez żadnych porów pootwieranych, to tamte miejsca zawsze będą ostre. Więc w tych miejscach oczywiście nie możemy skóry wygładzać, bo będzie ona wyglądała bardzo porcelanowo. Oczywiście są tego typu portrety, znam tę estetykę. Moim zdaniem wyglądają one tak se, ale oczywiście wszystko wedle uznania i tego, kto co lubi. I teraz z taką zaznaczoną maską wróćmy sobie może. E, wygląda jakby sobie Yoshi zrobił po prostu maseczkę oczyszczającą. E, cofamy zaznaczenie samej maski.
I teraz tak, przede wszystkim ściągamy sobie texture, możemy sobie jeszcze zbliżyć. Jeżeli ściągniemy całkowicie, no to już się nam to rozmywa, więc powiedzmy, że przytrzymajmy to gdzieś w połowie. Do tego możemy ściągnąć jeszcze clarity, które nam ściągnie odrobinę też tej ostrości i delikatnie ściągamy sobie samą ostrość. I teraz widzicie przed i po, w jaki niesamowity sposób zmieniła, zmieniła się sama cera e, w tych częściach twarzy. Zróbmy to jeszcze bliżej. Tak było przed i tak jest po. Widzicie to, widzicie, że ta twarz została mocno wygładzona, ale nadal jest ostra. I co robimy, żeby była jeszcze ostrzejsza? Nakładamy kolejną maskę i tą maskę z kolei nakładamy na miejsca, które mają być ostre. I miejsca, które mają być ostre, to tak jak zaznaczyłem, są właśnie kąciki nosa, czyli te dziurki w nosie i tak dalej. No jest to bardzo takie żmudne i jest to taki proces dość e, nudny, powiedziałbym, dlatego że zawsze powtarza się dokładnie te same czynności. Jeżeli wy będziecie robili obróbkę portretów w taki sposób i będziecie tak mocno przykładać uwagę do detali, właśnie takich jak wyostrzenie samego zarostu czy wyostrzenie brwi, o wiele łatwiej będzie wam zdobyć zlecenie, bo robicie sobie renomę jako osoba, która przykłada dużą uwagę do detali, której zdjęcia są nie po prostu pyknięte, ale z tymi zdjęciami coś się robi. Ściągamy sobie tą maskę, dzięki której Yoshi wygląda już bardzo dziwnie i tutaj nakładamy odrobinę kontrastu, nakładamy właśnie troszkę texture, nakładamy lekko ostrości i nasza twarz Yoshiego wygląda zupełnie inaczej, świetnie w kontekście samego portretu. Oczywiście to są niewielkie zmiany, tak? Ale jeśli chodzi o kontekst tego, jak postać wygląda, wygląda o wiele, wiele lepiej. Ja jestem wielkim fanem winietek. Teraz na samo zdjęcie oczywiście możemy zrobić taką lekką obróbkę. Tutaj wiadomo, dochodzi nam troszkę kontrastu. Wyciągamy jednak jeszcze cienie. Troszkę podciągamy biele, lekko zdejmiemy sobie czernie. Wobec czego jeszcze trochę podciągamy te cienie. Texture i Clarity już bym zostawił, nie jest to potrzebne i tak naprawdę resztę też zostawiam, bo nie potrzebuję zrobić tutaj nic więcej. Tak wyglądało zdjęcie przed, tak wygląda po.
Świetny sposób na to, żeby takie portrety wyciągnąć naprawdę na kolejny level, bo moglibyśmy wrzucić na to zwykły preset, zostawić twarz i po prostu byłoby to zwykłe zdjęcie człowieka, który wygląda tak se. A my, wkładając naszą pracę i trochę czasu w to, żeby wyeksponować oczy, żeby wyeksponować ostre elementy twarzy, żeby wygładzić tą cerę, żeby poprawić tą cerę, naprawdę zdobywamy sobie punkty respektu jako fotografowie, a wiadomo, że punkty respektu są mega ważne. Słuchajcie, i to by było na tyle. Najważniejsze, co chciałem wam pokazać w tym em, poradniku, w tym filmie na temat e, obróbki portretów, jest to, żeby robić tą twarz, bo, bo ta twarz naprawdę jest najważniejsza w portrecie. Jakby możemy robić różne portrety, możemy robić naprawdę em, różne modowe sesje i tak dalej, ale koniec końców to twarz i oczy przyciągają uwagę. Więc wyeksponujmy zawsze oczy, wyeksponujmy ostre miejsca, które powinny być na twarzy. Nawet jeżeli zaczyna pojawiać się trochę grainu od tego ostrzenia, jeżeli oddalimy to zdjęcie, wszystko wygląda bardzo dobrze i przede wszystkim ostro. Wygładźmy tą cerę tam, gdzie jest potrzeba. Usuńmy jakieś małe sywki, pieprzyki, żeby nasza, nasza modelka czy model wyglądali trochę lepiej w kontekście samego zdjęcia, chyba że właśnie idziemy po to, żeby tak nie było. No to wtedy oczywiście jakby taka jest nasza wizja artystyczna i tak sobie będziemy robili. Słuchajcie, dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. W opisie macie link do moich presetów do Lightrooma, które wypuściłem już jakiś czas temu. Ten link już jest zaktualizowany, więc można je znowu pobierać. W opisie również znajdziecie link do muzyki, którą ja produkuję i daję ją za darmo ludziom, żeby sobie wykorzystywali do swoich filmików albo po prostu, żeby sobie słuchali podczas pracy czy jazdy na rolkach na przykład, albo na rowerze. Więc śmiało bierzcie sobie wszystko, częstujcie się, wszystko jest za darmo, a ja kończę i mam nadzieję, że zobaczymy się za krócej niż za miesiąc. Na razie. Cześć!